Witam serdecznie. Cześć wszystkim. Coś to, słuchajcie, mi się wydaje, że niedługo będą się mia- chyba chciały zaczynać maliny. Tu jedna, tam jedna, tu się coś czerwieni, tam się coś czerwieni. Na to by wychodziło, że jeszcze troszkę. No, wcale się nie dziwię, na takie gorąco to w ogóle nie wiem. To te krzaki to dobrze, że żyją jeszcze w ogóle. Strasznie duszno jest. Normalnie duchota niesamowita. No przypaliło te maliny trochę. Daje im w kość ta pogoda. No i słuchajcie, śmiechem, żartem zerwałem pierwszą wytłaczankę malin. No, są to maliny na razie niskiej jakości, bo z tych pierwszych takich wypustów, które puściły z zapasowego pąka. Aczkolwiek uważam, że zbiory niebawem. Oj, jadę zobaczyć do sadu. Nie, jeden, muszę tym samochodem. Bus mi się jeden zepsuł. Eee, drugi był na rynku. Eee, malutki samochód Arosę wzięli w truskawki, bo pojechali od szesnastej rwią. Tyle samochodów i nie ma czym jeździć. Skuterkiem mi się nie chce jechać, bo to pięć kilometrów. Jadę zobaczyć w ten sad, co tam tarcznik go atakował. Suszę ciężarówkę po przedwczorajszej akcji z niezamkniętą szybą. Ach, dobra. Widzimy się na miejscu.
Były takie momenty zadowolenia, mimo kiedy był mecz, to koszulki było, można się było wszystkie dostać.
Zobaczcie. Co to dzisiaj? trzydzieści trzy. <clears throat> Ale tam już no, chmurzyć się zaczyna.
Niestety Polska na Euro nie gra i korki powróciły, szczególnie w okolicach Jesionowej, nawet już na odcinku od Warszawskiej aż do krzyżówki z Łódzką i Zakręcką na Jesionowej sobie w tym momencie postoimy.
W nocy zapowiadają burzę. Jest trzydzieści trzy stopnie. Nie wiem, poszli rwać truskawki, ale to nie wiem, czy to dobry pomysł.
W centrum cała sprawa lepiej się nie prezentuje. Na przykład na Źródłowej, na podjeździe do krzyżówki z Seminaryjską
Za bardzo grzeje. O, jesteśmy. Ale się masakrycznie zaczęło. Co my tu mamy? Mączniak. Mączniak wchodzi. Uszkodzenia mrozowe. Chyba mszyca boi. No i co? I tarcznik zaczął wchodzić na jabłka.
Z tego, co mi się wydaje. No i zrobimy jeszcze raz to momentem chyba. Jak nie będzie za późno. No raz robiłem, kurde, ale chyba się nie strzeliłem. No, zaczyna burczeć tam. Zaczyna burczeć. Jakby były jabłka w miarę, to się pchają dziadostwa choróbska. Aj. Dużo jest pomrozowych uszkodzeń. No. Dobra, idę, bo samochód zostawiłem zapalony. Dobra, lecę. Lecę do domu, bo pogoda się psuje. Wyjeżdżałem, grzało. O dwa stopnie się schłodziło. O, mamy takie coś. W okolicach Zwolenia przeszła silna burza. Gdzieś informację dopiero przeczytam na fejsie Kolbuszowa, gdzieś trąba powietrzna się pojawiła. A u nas też idzie coś. Ale bardziej kierunek ma północny, czyli Puławy na Puławy, Dęblin. Miejmy nadzieję, że nas ominie. Idzie chmura szelfowa. Nisko. Taka chmura, chmura zwiastuje bardzo duży wiatr z początku. No i właśnie na to wychodzi, że będzie tu bardzo duży wiatr. Kurde mać, źle to wygląda. Słuchajcie, zrobiła się noc. Normalnie zrobiła się noc. Cholernie nie lubię burz. Człowiek boi się o wszystko. O plantacje, o budynki. Dosłownie o wszystko. Człowiek w mieście siedzi i dla niego burza to burza. A na wsi dla człowieka burza to jest ryzyko, że straci człowiek wszystko w ciągu kilku minut. Jest masakra. Wszystko lata po podwórku. Dosłownie wszystko. Trampolina poleciała. Wszystko lata. Normalnie jak trąba powietrzna.
Chodź od okna, odejdźcie od okna. Chodźcie o tutaj. Chodźcie o tu. O tutaj, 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 tutaj. Stańcie sobie tutaj. Słuchajcie, jest bardzo źle. Porwało altankę, porwało domek. Zaczyna walić grad.
A domek cały porwało.
Poszły, poszedł cały domek.
Zepsuł się?
Cały domek poszedł. Słuchajcie, to co się dzieje, to jest Armagedon. Armagedon po prostu. Grad z okna, z okna się leje woda. Ale skąd ta woda się leje?
A mówię, że
Z sufitu? Zalewa nam mieszkanie.
Nie, nie otwieraj drzwi, bo drzwi by wyrwało.
Ja zamknąłem drzwi. Tak długo burzy to tu jeszcze nie było.
Chyba te maliny, co mamy na stole, to są ostatnie maliny.
Armagedon. Słuchajcie, jest Armagedon. Zobaczcie, co się dzieje. Ja nawet się nie wychodzę, bo się boję. Ależ zimno się zrobiło. Wiecie, kolega niedaleko mnie mieszka. Cebulę prze, przerabia. Tam jest dach od jego domu. A dach od jego budynku jest tutaj. Tragedia. Następna chmura idzie. Jadę do domu. Zobaczcie. Szok. Szok. Spadam do domu, bo następna chmura idzie. Słuchajcie, jeszcze mi się ręce